Poranny gość Radia Zachód.
Witam Państwa serdecznie. Naszym gościem jest poseł Bogusław Wontor, Nowa Lewica. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Dodajmy także e, członek Komisji Kultury Fizycznej, Sportu i Turystyki w Sejmie.
A to jak już pan tak zaczął o tej komisji, to też przewodniczący podkomisji sportu dzieci i młodzieży.
Dzieci i młodzieży to też prawda, natomiast o tym sporcie chciałem z, z panem porozmawiać, bo już wiemy, że Międzynarodowy Komitet Olimpijski dopuści Rosjan i Białorusinów do tego, by wystartowali między innymi na olimpiadzie, ale także trochę umył ręce, bo zostawił federacjom decyzję, czy dopuszczać właśnie te narodowości, te osoby reprezentujące te narodowości do różnych rozgrywek. No i już wiemy, że na przykład Federacja Szermiercza, ale wcześniej przecież federacje tenisowe dopuszczały pod neutralną flagą właśnie te osoby. Jak pan sądzi, czy to nie będzie ta decyzja, która prawdopodobnie prowadzi do tego, że ci Rosjanie i Białorusini pojawią się jednak na tych spotkaniach i może być taka sytuacja, że Ukra- reprezentant Ukrainy i reprezentant Rosji spotkają się na jednym korcie na przykład tenisowym. Czy nie powinno takiej sytuacji, czy taka sytuacja powinna mieć miejsce?
To jest bardzo złożony i trudny temat wbrew pozorom, bo zawsze mówimy, że sport powinien być apolityczny, że do sportu nie powinno się wrzucać polityki.
Mm. Mm.
I każdy sportowiec, no bo na tym polega też idea olimpizmu, powinien mieć szansę uczestniczenia w zawodach i rywalizacji. No i dlatego P K O L ma dzisiaj no, trudną sytuację, no bo ci, którzy uważ- uważają i naciskają na M K O L, żeby dopuścić tych sportowców, używają właśnie tych argumentów, które przed chwilą powiedziałem. Ja zaraz dojdę do mojego zdania.
To jest jedna strona medalu, okej.
Tak, tak, ale ja zaraz dojdę do mojego zdania, panie redaktorze, tylko niech mi pan po- pozwoli, żeby, żeby też radiosłuchacze zrozumieli.
Mm.
M K O L na dziś, bo to jeszcze też nie wiadomo, czy się nie zmieni, na dziś przyjął taką, taką postawę. Oczywiście żadna reprezentacja ani Rosji, ani Białorusi nie wystartuje, czyli gry zespołowe wypadają.
Dokładnie tak.
I też nie be, ci sportowcy, którzy uczestniczą jakby jawnie w kwestiach wsparcia wojny czy zbrojnych działań, oni też nie będą dopuszczeni.
Mhm. Ani mundurowi, tak?
Czyli, no, czyli, czyli to ci, którzy są jakby powiązani, czyli dajemy szansę tym, którzy, no powiedzmy, no nie mamy jakby dowodów na to, że oni są tymi, którzy wspierają, wspierają tą wojnę, nie?
Mm. Mm.
Oczywiście, jeżeli pan pyta mnie o zdanie, no to ja, ja to rozumiem, ale się z tym nie zgadzam, bo ja uważam, że No trzeba być jakby inaczej, za państwo odpowiada też jego społeczeństwo.
Mhm.
I, i nawet jak ja się z pewnymi rzeczami nie zgadzam i nawet powiedzmy krytykuję je, no to trudno powiedzieć, że nie jestem obywatelem tego danego państwa, czyli ponoszę też pewną jakąś odpowiedzialność. I ja się bardzo na przykład jestem zbulwersowany, jak widzę, jak jeżdżę po Europie, jest bardzo dużo Rosjan w, w Europie, praktycznie biorąc.
Mhm.
Jak oni z zadowoleniem w restauracjach czy gdzieś indziej siedzą, śmieją się, można powiedzieć, dobrze się czują i tak dalej.
No jak pan jest w stanie to rozpoznać, bo to ten język rosyjski do ukraińskiego podobny, a często i Ukraińcy porozumiewają się po rosyjsku.
No, y, Ukraiński też mówią po rosyjsku. No oczywiście ja nie podsłuchuję tych rozmów, słyszę język rosyjski, więc zakładam, oczywiście nie wszyscy, no ale zakładam, że większość z nich to są jednak mimo wszystko Rosjanie, nie, nie Ukraińcy.
Mhm. Czyli pan jest za, jeżeli sankcje, to na wszystko i także na sport.
Ja, ja uważam, że tak i tutaj powinny, po, powinna Polska razem ze Stanami Zjednoczonymi, bo to jest jednak duże państwo i tutaj M K O L się będzie liczył z tymi dużymi, jak to się mówi, mocnymi, powinni zrobić akcję na zasadzie takiej, żeby zagrozić M K O L-owi bojkot Igrzysk Olimpijskich, bo jak...
A o co tu chodzi? Tu chodzi o pieniądze?
Nie, ja powiedziałem panu, o co chodzi. Chodzi o to, że idea olimpizmu jest taka, jak pan wie, to też na przykład podczas olimpiad, podczas Igrzysk Olimpijskich, no gładkie słowa, ale, ale, ale my w środowisku sportowym staramy się polityki jak najmniej do sportu wrzucać i staramy się tak funkcjonować i zawsze gdzieś tam ktoś dostaje po łapach, jeżeli ta polityka idzie do sportu.
Ale to są takie gładkie słowa, wie pan, można je... Mm. Mm.
I jak pan wie, przecież też w, w historii wojny były przerywane na czas Igrzysk Olimpijskich. Po prostu to się z pewnymi rzeczami wiązało, więc nie doszukujmy się tutaj drugiego dna, tylko właśnie tego, że jednak tu się kłóci całkowity zakaz startu zawodników, kłóci się jednak z ideą olimpijcyzmu. I ja się tutaj zgadzam, że to się kłóci, ale mimo to, że się zgadzam z tym, że się kłóci to z ideą, to uważam, że jednak nie powinno się z racji innych tych poważniejszych dopuszczać tych sportowców do, te, do zawodów.
Mm.
Ja powiem więcej, ja bym nawet zaka dał w Unii Europejskiej, no bo szerzej to my nie możemy, możemy tylko starać się oddziaływać, ale nie wpuszczałbym Rosjan do Unii Europejskiej, bym po prostu nie dawał żadnym Rosjanom wiz. Niech, niech po prostu wiedzą i niech czują to, że ponoszą współodpowiedzialność jako obywatele danego państwa za to, co to państwo, tak globalnie mówiąc szeroko, wyprawia.
Od sportu w takim razie przejdźmy do tej polityki. Chciałem pana zapytać o programy. Czy panu bliższy jest program Nowej Lewicy, czy Lewicy ogółem, która chce zaproponować większy dostęp do mieszkań na wynajem, czy na przykład program Platformy Obywatelskiej, która chce dać kredyt zero procent wszystkim tym, którzy się, młodym ludziom, którzy o mieszkania chcą się starać?
To pan zadaje takie pytanie, czy szklanka jest do połowy pełna, czy po, połowy wody nie ma. Bo obydwa programy są programami, można by powiedzieć, takimi mm, dla ludzi. Więc ja powiem, że jeden i drugi program mi się podoba z tego względu, że wszystko, co wychodzi naprzeciw ludziom i tam, gdzie ludziom, tym, którzy potrzebują pomocy, można pomóc, no to ja zawsze będę dwoma rękoma się podpisywał.
Mm.
Oczywiście nie można też szaleć, no bo kwestia polityki społecznej, kwestia socjalnych spraw, no też jest tak szeroka, krótko mówiąc, i tak ją można rozbudować, że może położyć całość państwa, no i gospodarka nie będzie w stanie na to zapracować, bo też tak może być.
Zapytałem pana o to,
Ale ogólnie to, ogólnie co do zasady, no to oczywiście.
z, zapytałem pana o to, bo to pokazuje takie zbliżenie tych programów obu, obu frakcji. Pan stojący swego czasu na rozdrożu, teraz wydaje się iść z, z liberałami pod rękę. Jest panu po drodze z Platformą Obywatelską bardziej niż z Nową Lewicą?
No, do, nie wiem, dlaczego pan na przykład PiSu nie wymienia, czy jakichś innych partii, no bo to tak by można było porównywać do wszystkiego.
Mm.
Znaczy ja już tutaj mówiłem w studiu, panie redaktorze, że dzisiaj myślę, że mi bliżej do Platformy Obywatelskiej niż do PiSu, bo tak jak pan powiedział, Platforma Obywatelska rozszerzyła swój program i swoje jakby horyzonty patrzenia dosyć mocno też w te sprawy lewicowe, czyli takie proczłowieka, socjalne, czego kiedyś nie było, bo tak jak pan powiedział, była to partia bardziej liberalna.
Mm.
Dzisiaj jest też skrzydło liberalne, ale powiedzmy, że ono jest, jest dzisiaj słabsze niż to skrzydło lewicowe.
Mm.
I tam o tych kwestiach i wartościach lewicowych się więcej mówi, o dziwo, niż w Nowej Lewicy. W Nowej Lewicy akcenty są bardziej kładzione w sprawy i w rzeczy, które no, dla mnie są też istotne i ważne, ale nie są priorytetowe, jak na przykład sprawy światopoglądowe czy obyczajowe.
No ale, no ale Donald Tusk ostatnio także mówił, że ten, kto się z, chce znaleźć na liście Platformy Obywatelskiej, to musi popierać aborcję do dwunastego tygodnia.
I to jeszcze...
Czy odwrotnie, ten, kto nie popiera takich postulatów, nie znajdzie się na listach Platformy Obywatelskiej, więc też uderza w te, w te tony obyczajowe.
Nie, ja myślę, że, że mądrzeje, patrząc na to, na swój pobyt na Zachodzie. Zresztą PiS, ale Prawo i Sprawiedliwość też mądrzeje w tym zakresie, panie redaktorze.
To trochę mu czasu zajęło to mądrzenie, wie pan.
Jak pan zauważył, wszystkie kluby odrzuciły w pierwszym czytaniu radykalny projekt ustawy aborcyjnej obywatelski, który yy, tam, no, Kaja Godek forsowała.
Mhm. Mhm. Pani Kaja Godek forsowała. Czy radykalny, no po prostu
No radykalny, że, że, że praktycznie biorąc, gdybyśmy Gdybyśmy ten projekt wprowadzili, no to praktycznie biorąc każde dziecko by musiało się rodzić, nawet kiedy byłby wybór między życiem kobiety a życiem dziecka, no to z, ustawowo byłoby życie, życie dziecka.
ograniczający czy Aborcji. Takie, takie chyba rozwiązań nikt by nie przyjmował.
Nie, nie, no tak, bo tam było, że, że, że wszystko.
Lekarz. Mhm.
Nie, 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 no takie rozwiązanie, panie redaktorze, tam było.
Dobrze, ale ja zapytam pana jeszcze w takim razie o...
I, i dlatego, dlatego pokazuję, że Prawo i Sprawiedliwość też nie za, zagłosowało dzisiaj za tym rozwiązaniem, więc to się, że tak powiem, zmienia. A ja panu powiem jedną rzecz, bo często ci, którzy chcą uderzać w, w, w tą nutę, to mówią, że na przykład o, poseł Wontor hipotetycznie jest za aborcją.
Mhm. Mhm.
Nie, poseł Wontor nie jest za aborcją, tylko poseł Wontor jest przeciwko te, y, regulacjom prawnym w tym zakresie. Ja uważam, pan redaktor ma prawo mieć swoje zdanie, y, ale ja uważam, że to, czy y, urodzić dziecko, y, czy, po, czy urodzić dziecko, to powinna decydować kobieta. Razem ze swoim partnerem czy mężem, jeżeli go ma, przy udziale nawet i księdza, bo w Niemczech, sam pan wie, że albo z psychologiem, albo z księdzem trzeba przeprowadzić rozmowę, zanim powiedzmy podejmie się kwestie związane z aborcją.
Mhm.
Są pewne takie dojście do, do tej aborcji, jakby można było powiedzieć.
Mhm.
I, ale to podejmuje kobieta, to co powiedziałem, przy udziale swoich najbliższych. A to nie może być tak, że właśnie Wontor decyduje, czy wybiera życie kobiety, czy wybiera życie dziecka.
Mhm.
Przecież dlaczego mnie stawiać w, w takiej trudnej sytuacji yy, mnie polityka?
Mhm.
Przecież sytuacje są różne, są złożone, są inne. I ja uważam, że te kwestie nie powinny być politycznie regulowane.
Zapytam pana na koniec i proszę o krótką odpowiedź o postawę pani marszałek Elżbiety Anny Polak. We Frankfurcie nad Odrą odbyła się w poniedziałek konferencja na temat przyszłości Odry. Marszałek województwa lubuskiego stwierdziła, że Komisja Europejska powinna wywierać większą presję na polski rząd, a przedstawicielka Partii, Partii Zielonych Beata Bilska mówiła, że Polska nie jest krajem praworządnym. Czy takie jeżdżenie za granicę i no, mówienie o polskim rządzie, czy atakowanie polskiego rządu, no nie jest czymś, może inaczej, czy, czy pani marszałek Polak powinna taką politykę zagraniczną uprawiać?
No to jest znowuż temat złożony, tak jak żeśmy rozmawiali o, o tym sporcie, bo co do idei, pan, panie redaktorze, ma rację. Ja jak jeżdżę za granicę w różnych delegacjach, czy spotykam się gdzieś z kimś, to staram się, staram się, staram się naszego państwa w złym świetle, obojętnie gdzie pewne rzeczy by nie były, nie stawiać, ale ja rozumiem, że pani marszałek na spotkaniu regionalnym ma inne też cele do, do postawienia.
Też pan opowiada, jaki to niepraworządny rząd jest w Polsce?
I zgodzi się pan też ze mną, to jest też duży problem. Ja nie wiem, czy pan ma sposób na jego rozwiązanie, bo y, y, dzisiaj dobrze, że trochę wody popadało i, i tej, póki co tej wody jest w Odrze, no, do, no powiedzmy, że dosyć.
Mm. No ale co pani marszałek Polak chce tym osiągnąć, żeby Niemcy co zrobili?
Ale, ale nie, ale ja, ale, ale ja pan, ja, ja, ja właśnie chcę dać przykład, żeby radiosłuchacze i, i pan też słyszeli, o co między innymi chodzi.
Mm. Co Niemcy mogą zrobić, skoro oni chcą blokować nasze inwestycje na Odrze?
Sam pan wie, że sam pan Sam pan wie, bo pan to też w radiu przyznał, że w dużej mierze do sytuacji w Odrze doprowadziło zasolenie.
Mm.
A zasolenie do...
Ale to są obiektywne sprawy, tak?
No tak, no właśnie. I, i nie, nie, no i doprowadziło do tego zasolenia solanki wypuszczane z, z kopalń. Wypuszczane za zgodą państwa naszego, czyli rządu i, i instytucji właściwych, które dają na to zgodę i dają tam ilości, które mogą być wypuszczane.
Mm.
I to jest, nie, można powiedzieć, nieregulowane. Spada ilość wody w Odrze, a dalej tej solanki jest wypuszczane dosyć dużo.
Do puenty.
I No i, i, i kopalnie, kopalnie znowuż mówią, że jeżeli nam się zakaże wy, wypuszczać tej wody, tej solanki, to będzie problem w kopalniach, nie? I to jest właśnie temat do rozwiązania, więc naciskanie na rząd polski, naciskanie takie, żeby na przykład tego typu trudne sytuacje próbować w jakiś sposób rozwiązać, bo to jest, nie?
Ale czy to jest dobry sposób, żeby Niemcom się skarżyć i, i próbować...
Nie, żeby to on się nie skarżyła Niemcom, tylko tak jak pan tutaj przeczytał, żeby Komisja Europejska wywierała presję, no bo szukanie, ja myślę, że pani marszałek tutaj poszukuje instrumentów i źródeł oddziaływania na to, żeby nasze, w naszej Odrze były ryby, żeby nie była ona zasolona, żeby, żebyśmy mieli normalną rzekę, a nie rzekę złą.
Mm.
I oczywiście co do zasady zgadzam się, że nie powinno się krytykować państwa zewnętrznego, ale z drugiej strony to, co pokazałem na, przy, na przykładach, nieraz, jak to się mówi, cel uświęca środki.
Kończymy.
To, i to jest trudna sytuacja, bo będą argumenty w jedną stronę i będą argumenty w drugą stronę.
Poseł Bogusław Wontor. Poseł Bogusław Wontor, cel uświęca środki, tak powiedział na naszej antenie. Dziękuję panu za rozmowę. Przedstawiciel Nowej Lewicy był naszym gościem. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.